U jednego z kolegów, z racji tego, że tutaj kolega, jak ja to mówię, idzie wyższy level gołębi. Tutaj ma nachowane gołębie od Roberta Lecha. Tu jest też, to jest ta samiczka, Darek, to jest samiczka od, od tego, od wiosny. Widzą koledzy, jakie piękne gołębie, samiczka od wiosny do rozpłodu. Tutaj Darek sobie nachował gołębi. I z racji tego, że tutaj ze mną współpracuje, tutaj ode mnie sobie kupuje bardzo dobry materiał do rozpłodu, teraz się tu mocno właśnie zasilił tymi gołębiami belgijskimi, od Pascala właśnie i od właśnie też Lauteneza. Kupił sobie samiczkę. Miał tutaj, myślę, że materiał, który teraz od niego biorę. Są to super gołębie. Są to gołębie od Roberta Lecha, mistrza Polski. Też właśnie dość mocno za te gołębie płacił. I gołąbki od wiosny. Tutaj mamy samiczkę od wiosny. Piękna samica, gołąb był w rozpłodzie. Tu nie ma lipy, samica z dwudziestego roku o numerze trzydzieści trzy dwadzieścia sześć. Rafał, trzydzieści trzy dwadzieścia sześć poproszę rodowy. I tutaj mamy, to jest wiosna, to jest ten.
trzydzieści trzy dwadzieścia sześć.
A, to jest, nie, to będzie Lech, to jest. Tak, to jest od Roberta Lecha, przepraszam, nie od wiosny. I gołąb pochodzi z gołębi. Tutaj z, z dołu mamy Sterkę Jan Marina od Heremans, to go, z gołębi Leo Heremansa ze strony matki. I tutaj mamy samiczkę dziewiętnastego roku, Imbret Heremans, Leo Heremans z Olimpiady trzy z Dejana, a z góry mamy tutaj gołąbka Dy Diamond, no, nowy Diamond, gołębie tutaj po samczyku dziewiętnastego roku czterdzieści dwa osiemnaście i Witoger Belladonna Van Lopel Leiten. Także tutaj Witoger Klaudia, super dobre jego gołąbki, jeżeli chodzi o gołębie rozpłodowe. Widzą, jak gołąbek wygląda. Oryginalny Robert Lech z najlepszych właśnie jego gołąbków. Także widzą koledzy, ja tutaj zadobywam dobre gołębie. Tutaj z dobrych źródeł, tu nie ma lipy. Właśnie wracamy z Belgii, podjechaliśmy tu do Krotoszyna, do kolegi, z racji tego, że sobie właśnie zakupił gołębia z Lauteneza i jeszcze tutaj sobie zamawia też z tych właśnie szpaków Grizzly, z Leidemanów, tu od właśnie spółki Verbruggen Willems. Także cały czas tutaj ostro działamy. Jeżeli ktoś by chciał takie gołąbki przepiękne, z dobrym pochodzeniem mistrza Polski, to myślę, że jest to wartościowy materiał do rozpłodu. Można zobaczyć, piękna samica, aż łuskowana. I tak jak właśnie teraz tutaj mamy te gołębie, aby ktoś miał takie dobre gołębie, to myślę, że naprawdę, naprawdę warto. Tutaj dostał kolega od Roberta jeszcze taki, można powiedzieć, informator, mistrz Polski Robert Lech, wiadomo, czołowa hodowla w Polsce, najlepsze jego gołębie. Który, który, który Darek to jest taki jest super, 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 najlepszy super.
No, podaj następnego, tylko uważaj, by nie uciekły. Można zobaczyć, to jest piękny gołąb, samiec. To będzie samiec, Darek, no nie? Można zobaczyć, przepiękny samiec, super gołąb. Naprawdę jest to nie lada okazja, żeby te gołębie sobie zadobyć. Jest to numer gołębia sto trzydzieści cztery trzydzieści, poproszę rodowód. sto trzydzieści cztery trzydzieści, piękny samiec, szklane oko, nie wiem, czy też to nie będzie z gołębi Leo Hermansa częściowo. Jakby ktoś miał takie gołębie dla mnie do odstąpienia, to chętnie dobre gołębie zakupię. Zresztą można zobaczyć, jak gołębie wyglądają. Ja tutaj potrzebuję dobrych gołębi dla moich tutaj, że tak powiem, kolegów, którzy ode mnie sobie te gołębie zadobywają. I tu jest, mamy Klaus Junior, e, tutaj brat Ro-, Ro-, Roberta, piąty National Van Lopen Leuten, tutaj piąty Nationale gołąb i tutaj mamy, z dołu mamy gołębie Witoger Claudia. Także tutaj też bardzo dobry gołąb. Myślę, że jak ktoś będzie chciał, to śmiało można dzwonić. Rodowody też mogę podesłać. Gołąbki przepiękne. Bardzo dobrze, Darek, utrzymane, widzę w zdrowiu. No jako gołębie są fajnie utrzymane. Naprawdę super. Tutaj Darek nie szczędzi na gołębie. Przepiękny ptak. Także widzą koledzy, że tutaj cały czas nam się współpraca z hodowcami układa. Dużo mamy klientów, którzy do nas wracają. Nawet dzisiaj tutaj jeden pan brał spod Ostrowa gołębia, gdzie kiedyś sześć lat temu mu odstąpiłem gołębie z gołębi Arka Bittnera, z tych białych Ludo Klassensa, mówi, że świetnie mu latają. Kolejny gołąb, przepiękna samica. No gołąbki są, Darek, prześliczne. To jest dwudziesty pierwszy rok gołębia, osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt sześć. Aż się, aż się miło te gołębie bierze do ręki. Prześliczne gołębie. I to jest kolejny gołąbek, syn pierwszego nacjonala. E, po synie pierwszego nacjonala, tutaj Belga z dwudziestego roku i tutaj mamy e, Fantastica Canon zero osiem Fantastica Dirk van Dijk, to jest linia Kanibala. Także tutaj mamy faworyt, tutaj gołębie super i tutaj mamy pierwsze tutaj nacjonale gołębie, tu jest rodowód tego gołębia. Van Dijk, a tutaj pierwsze nacjonale gołębie z y, najlepszych gołębi Van Lopen Leuten. No, samiczka jest, to jest samiczka, tak?
Nie samczyk, samczyk.
To jest samczyk, tak? Klasowy samczyk. Naprawdę gołąb super. Przepiękny ptak.
I to jest kolejny gołąb, jest to numer gołębia czterdzieści jeden pięćdziesiąt pięć. Samczyk? Samczyk, tak? Piękne oko. Su, ale gołębie naprawdę utrzymane przepięknie. Tu jest kolejny samczyk. Widzą koledzy, jak gołąbki poskładane, aż się miło te gołębie bierze do ręki.
Patrz, to było diament, nie?
To jest czterdzieści jeden pięćdziesiąt pięć, dziewiętnasty rok.
Termin diament,
I to są gołąbki znów tutaj Van Lopen-Leiten z Belga z jedenastego roku. Son, te, Son Champa od Van Lopen-Leiten, a z dołu mamy gołąbki Bellissimo Van Lopen-Leiten. Super takie no, pochodzenia te gołębie mają bardzo dobre. Tu, tutaj syn pierwszego nacjonala z tyłu, także tutaj można zobaczyć. No piękne, piękne ptaki. Aż się te gołąbki bardzo miło bierze do ręki, aż się chce po prostu te gołębie tutaj prezentować. Super, super gołąb, dziewiętnasty rok, samczyk na przepięknym szklanym oku. Daj go tutaj. Samczyk czy samiczka? No dobra. To jest numer gołębia sto trzydzieści pięć dwadzieścia jeden, Darek. Nie wiem, czy to nie będzie samczyk, ale no gołębie klasowe.
Siódmy raz oddziału.
Lotniczka też jego.
To jest samica, tak?
No samica.
Lotniczka, tak?
No.
To siódmy as oddziału, tak?
Z jego drużyny lotowej.
To jest samica z drużyny lotowej. E, e, tutaj niebieski. Ojciec, siódmy as oddziału dwa tysiące dwudziestego drugiego. Nie, to on, ten gołąb jest asem siódmym oddziału w dwudziestym drugim roku, bo ojciec to jest jedenaście trzydzieści osiem, który latał też czołowo. E, z D V pierwszy, czwarty, ojciec tutaj jego, to jest ojciec jego pierwszy gołębi, co tak leciały, bardzo dobrze. A z dołu mamy tutaj Nef Bello i drugi jest Mona Lisa. Także tutaj gołąbki są, można powiedzieć, z, z bardzo dobrym pochodzeniem. No ale jakie też piękne, no to jest to, jest to, co ma być. Tutaj mamy kolejnego gołąbka.
To jest siedemdziesiąt szesnaście. Z tej najlepszej linii.
siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, szesnaście, gołąbek, dwudziesty drugi rok, także widzą koledzy, że to też Darek Samczyk jest, no nie? Tutaj Darek ma też non-stop dokupuje gołębie, ma dużo za dużo tych gołębi. Teraz się tutaj nastawił na taki level, można powiedzieć, górnej półki z Belgii.
Konkretnie.
Tak, konkretne ptaki, co prawda kosztują, ale Darek tutaj się nie ogranicza, jeżeli chodzi o gołębie. No piękny gołąb, skrzydło, budowa, super, super ptaki, przepiękne oko rozpłodowe i numer gołębia to jest siedemdziesiąt szesnaście.
siedemdziesiąt szesnaście.
I to jest gołąbek o numerze siedemdziesiąt szesnaście, brat dwieście czternaście razy pięć National. To jest z gołębi, które latały czołowo nacjonalne loty, a z dołu mamy Junge Diamond, a z góry Betens Deal Messi. Tutaj proszę zobaczyć, gołąbki tutaj super leciały. Pierwszy kategoria M maraton gołąbek. Nie wiem, czy to ta samica, czy z tej rodziny, ale gołąbki no piękne. Piękne rozpłodowe gołębie. Tutaj nie ma o czym w ogóle mówić. Ani jednego słabego gołębia tutaj nie widziałem do tej pory. Super gołębie, takie jak mają być.
Tak to jest tylko najlepszy w linii.
Dlatego
Dave Diamond. New Diamond.
piękne gołębie. Tutaj widzą koledzy, że